Ekologiczna rewolucja! Żegnajcie plastikowe bzdury!
Hej, na podwójnym espresso dla ciebie.
Skąd wiedziałeś?
Co robisz z tymi patykami?
Postanowiłam zmienić podejście. Wywaliłam wszystkie plastikowe badziewia.
Pleciesz własnoręcznie?
Tak, moje shih tzu będzie miało ekologiczne sprzęty z ogrodu, w którym potem będzie sikać.
Ambitnie, jak to się plecie? Może ci pomogę?
To nie takie trudne.
To tu, a to tu, tak?
Nie, powoli. To tu, a to tu. Tak. A...
Yy...
Y, I tak tysiąc razy i jest wtedy.
Mnie to chyba tak nie wychodzi jak tobie.
Wyjdzie ładnie, zaufaj procesowi.
Miło w tym ogrodzie macie.
Siema, a może byś se wplotła trochę tych kabli, ej?
Nie, Boba, teraz tylko natura.
Oj, chyba przeszkadzam. Pa!
Yy, to twoja siostra, tak?
Tak, ma swój lumpeks. Ostatnio zwichnęła sobie żuchwę przy rapowaniu o nim.
Zrobiłem ci kawę, Olisława. Yy...
Ja już mam kawę.
Yy, to ja sobie ją wypiję.
A to mój brat, to przez niego upadło jajko. No i patrz, uplecione.
Brawo, no jak z żurnalu luksusowych psich ekogadżetów.
Mam nadzieję, że moje shih tzu wykluje się zdrowe.
Na pewno i będzie miało najmodniejsze legowisko na dzielnicy.
Ty, czy oni ze sobą coś nie tego tego, ty, ej?
Myślisz, że tak? On w ogóle nie jest w jej typie, z tego co wiem.
Nie w typie niby, tak, ej? Ona się mu patrzy w oczy, coś tam se zauważyła chyba, ej.
Dobra, chodź, nie będziemy ich podglądać z krzaków.
Robimy zakłady, co z tego będzie, ej?
No, w sumie... Ale ty chcesz się założyć w którą stronę?
Najpierw stawka, ej.